Artur Tomasz Ciachorowski zgnije w psychiatryku? Widzowie M jak miłość chcą, żeby Skalski zniknął z serialu. Co na to producenci? Mamy ich odpowiedź. Sprawdźcie, co będzie z Arturem w M jak miłość. Czy były mąż Izy wyjdzie na wolność i nadal będzie zatruwać jej życie? W M jak miłość Iza Adriana Kalska i Marcin Mikołaj Roznerski długo nie zaznają spokoju. Fani M jak miłość mają dość Artura. Skalski wystarczająco namieszał. Zniszczył życie Izie Adriana Kalska i jej córki Mai Anna Wierzchoń. Celowo rozdzielił ją z Marcinem Mikołaj Roznerski, więził, groził i próbował wywieźć za granicę. Wszystko po to, by mieć ją tylko dla siebie. Wydawałoby się, że w końcu jest tam, gdzie jego miejsce. Skalski od miesięcy przebywa w szpitalu psychiatrycznym, ale robi wszystko, by wyjść na wolność. To właśnie w tym celu uwodzi panią doktor. Artur nieźle narozrabiał, ale swoim urokiem osobistym potrafi oczarować dosłownie każdego. To właśnie dlatego lekarka z psychiatryka prawie mu uległa, a producenci nie chcą się z nim rozstawać. W miniony weekend widzowie M jak miłość mogli zadawać producentom pytania na Instagramie.
Jedna z osób zapytała właśnie o Artura. Jaka jest odpowiedź? Skalski nie zniknie. Uwielbiamy Tomasza Ciachorowskiego, napisali twórcy serialu. Co w takim razie wydarzy się dalej? Czy Artur spędzi resztę życia w psychiatryku? A czy jeśli wyjdzie na wolność, Iza i Marcin będą bezpieczni? Może znajdzie sobie kolejną ofiarę? Robi się coraz ciekawiej. Miejsce psychopaty z M jak miłość jest w więzieniu. Ale do tej pory jakoś udawało mu się kpić z wymiaru sprawiedliwości. Bo manipulant i kłamca doskonale wie, jak odgrywać rolę troskliwego męża Izy i ojca Mai Anna Wierzchoń. Miesiącami znęcał się nad żoną, bił ją, szantażował, że zrobi z niej wariatkę i zabierze jej córkę. A po wypadku Izy oskarżył Chodakowskiego o to, że to on prześladował kobietę, że to przed nim uciekała. Wersję Artura cały czas podtrzymuje jego wujek Roch Siemianowski, który jest tak samo niezrównoważony psychicznie jak Artur. Pokazał to, gdy Iza błagała go o pomoc po ślubie. A on zamknął ją w swoim biurze i nasłał na nią Skalskiego. W 1392 odcinku M jak miłość sąd wyznaczy następna rozprawę w sprawie Mai. Tym razem sąd oficjalnie uzna go za ojca dziewczynki. Finał walki o Maję zbiegnie się w czasie z aresztowaniem Artura.
To Budzyński powiadomi Marcina, że policja i prokuratura mają dość dowodów na to, że Skalski znęcał się nad Izą i zmusił ją do ślubu. Poza tym to on sfałszował wyniki badań DNA Mai i zabrał Marcinowi córkę. Jak dalej potoczą się losy Artura w kolejnych odcinkach M jak miłość? Tomasz Ciachorowski na swoim profilu na Instagramie pokazał najnowsze zdjęcie zza kulis serialu, na których cieszy się wolnością Skalskiego. Oczywiście w towarzystwie Adriany Kalskiej. A to oznacza, że Artur tak łatwo nie odpuści i szybciej niż wszyscy myślą wyjdzie z więzienia. Dla takiego szaleńca jak Artur z M jak miłość nie ma rzeczy niemożliwych. W 1412 odcinku M jak miłość psychol tak idealnie odegra rolę niezrównoważonego, że jego prawnik Mirosław Kulesza załatwi mu przeniesie z więzienia na oddział psychiatryczny w szpitalu. A to oznacza, że niedługo może wyjdzie na wolność. Tak wstrząsające wieści przekaże Marcinowi jego przyjaciel, policjant Jakub Karski Krzysztof Kwiatkowski. Obaj zgodnie uznają, że nie powiedzą o tym Izie, żeby jej nie martwić. Ale w 1412 odcinku M jak miłość Lewińska i tak będzie strzępkiem nerwów. Po przeprowadzce do nowego mieszkania wcale nie opuści jej strach przed Arturem.
Lęki Izy nasilą się, gdy w 1412 odcinku M jak miłość zauważy, że z półki w salonie zniknęły zdjęcia z Marcinem i Mają. Zamiast nich ktoś postawił fotografię ze ślubu z Arturem. Tą, którą kilka godzin wcześniej wyrzuci do kosza na śmieci. Przerażona i spanikowana Iza poszuka ratunku u Chodakowskiego. Marcin, ktoś był w moim mieszkaniu. Zabrał twoje zdjęcie i Mai i postawił to ze ślubu z Arturem. Nie wiem, co mam robić. Dzwoniłam do Jakuba, ale on nie odbiera. Iza będzie tak roztrzęsiona, że Marcin od razu otoczy ją opieką. Jakub wyjechał służbowo, wyjaśni. Ktoś ma klucze do mojego mieszkania. I to mojego życia. Spokojnie. Dzwoni na policję. Ale co ja im powiem, że ktoś sobie wszedł do mojego mieszkania, zmienił zdjęcia. Przecież nie ma nawet żadnych śladów włamania. Pomyślą, że oszalałam. To Artur. Ja nigdy się od niego nie uwolnię. Spokojnie, najważniejsze, żebyśmy zaczęli szybko działać. Tymczasem w psychiatryku Artur spotka się na widzeniu ze swoim adwokatem. Przekaże mu gryps i kolejne polecenie. Musimy wyeliminować ten problem raz na zawsze. Powie tajemniczo. Gdy w 1412 odcinku M jak miłość prawnik przeczyta wiadomość od Skalskiego zobaczy na małej karteczce papieru nazwisko Marcin Chodakowski.